Horoskop numerologiczny na miesiąc maj. Uczucia. Miesiąc maj w uczuciach dla czwórek będzie bardzo udany. Dostaniecie od losu szansę na znalezienie nowej miłości, która będzie fascynująca i może przekształcić się w trwały związek. W stałych relacjach oczekuj teraz od partnera nowych pomysłów, wspólnych, zaskakujących wyjazdów, które tylko scalą wasz związek. Finanse. Umiarkowanie i równowaga w finansach będzie czekała Was w maju i nie będziecie narzekać na brak gotówki, ale również z rozsądkiem nią gospodarujcie. Może zacznijcie powoli odkładać jakieś fundusze na zbliżające się wakacje, ponieważ już myślicie o wielkiej podróży. W pracy stabilizacja i pewność zajmowanego stanowiska będzie Was uspokajała. Jesteście obowiązkowi, pracowici i odpowiedzialni, a te cechy docenia Wasz pracodawca. Jest szansa otrzymania podwyżki lub zmiany wiążącej się z lepszymi dochodami.
Jeśli chcesz poznać szczegółowy horoskop dla swojej wibracji, wyślij SMS o treści numer, kropka, twoja data urodzenia pod numer 73212.